Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj taki krótki film w formie ankiety. Ankiety dość istotnej, bo dotyczy tego ostatniego turnieju na Hop Hands, który organizowałem. O tym było dużo w filmach informacyjnych, robiłem osobny film informacyjny w ogóle na temat strony Hop Hands, na to jak działają turnieje. Turniej nie wypalił, niestety. Czym to jest spowodowane? No chcę się dowiedzieć od Was, dlatego słuchajcie, no pierwszy turniej, nagroda fajna, bo bon w zasadzie o wartości 100 zł do sklepu Magiczna Kostka. Można sobie było wybrać dowolną kostkę lub kostki za 100 zł. Wejście do turnieju kosztowało tylko złotówkę. Za tą złotówkę można było grać do woli, więc jakby ktoś spędził 5 godzin na grze, to pewnie by ją tak wymaksował, że osiągnąłby wreszcie jakiś wynik, który by go uplasował na podium. Więc wszystko było tak skonstruowane, żeby nie było tam jakiejś losowości, tylko rzeczywiście, żeby to polegało na umiejętnościach, więc jak ktoś włoży więcej czasu w grę, to wiadomo, będzie mu lepiej szło i będzie miał dużo większą szansę na zwycięstwo z innymi. No ale mimo wszystko turniej się nie udał, zarejestrowało się bodajże tylko 19 osób na 100 potrzebnych. I tu mam do Was pytanie. Przede wszystkim w rogu tego filmu, tutaj, będzie ankieta. Będą trzy opcje ankiety, tak? Bo rozumiem, że zostając przy tym progu złotówki nic więcej nie zdziałamy, no bo zmniejszenie kwoty nagrody, tak? Jeśli to będzie nagroda za 20 zł, to mniej osób chyba weźmie udział, skoro za 100 zł ludzie nie chcieli nic wygrać, więc to raczej nie wchodzi w grę. Pytanie teraz do Was, czy te osoby, głównie te, które startowały w turnieju, czy to są osoby, które wystartowały dlatego, że turniej kosztował tylko złotówkę i dlatego wystartowali, czy może dlatego, że po prostu chcieli wygrać te kostki, na przykład byliby skłonni dać, nie wiem, 5 zł za wejście do turnieju. Tam jest dużo możliwości jakby edycji tego i chciałbym wiedzieć, co by trzeba zmienić, żebyście w ogóle wzięli udział w tym turnieju. Dlatego tam w ankiecie jest kilka opcji. Jedna z opcji to jest taka, że co by nie było, to w turnieju nie weźmiecie udziału, choćby kosztował złotówkę, choćby tam były nie wiadomo jakie nagrody, to wy w tym i tak nie weźmiecie udziału. Druga opcja, czyli taka, że zostajemy mniej więcej przy takich nagrodach typu 100 zł, ale zwiększamy cenę biletu do na przykład 5 zł. Przez co te 20 osób, które brało udział, już byłyby w stanie ufundować tą nagrodę za 100 zł i już ktoś z tych 20 osób by wygrał kostkę lub kostki. A trzecia opcja to na przykład zwiększenie, ale mniejsze jakiejś ceny biletu, na przykład do 2 zł, do 3, ale równocześnie zmniejszamy nagrodę, wartość nagrody na przykład do kostki za 60 zł. Dlatego chciałbym, żebyście zagłosowali w tej ankiecie i przede wszystkim wypowiedzieli się w komentarzach, bo ja jakby w mojej głowie może wszystkich opcji nie mam. Może są inne powody, dla których nie braliście udziału w turnieju, nie chcieliście, może nie wiedzieliście, chociaż to też jest dla mnie dziwne, bo były dwa filmy na ten temat aż.
I starałem się to tak zrobić, żeby do każdego dotarło, no ale to widać po wyświetleniach, że nie każdy chce wchodzić w te filmy. Jakbym to mówił na filmach typowo kostkowych, to może byłoby więcej, ale nie chcę mieszać tej tematyki, nie chcę na recenzji kostki mówić o tym, że jest jakiś turniej. Ja to wrzucałem tylko tam gdzieś w opisie jako link do turnieju. Dlatego dajcie znać, co by wypadało zrobić, żebyście w ogóle chcieli wziąć udział w takim konkursie. Jeśli to nie wypali, no trudno, ja na siłę nie będę tego robił, ale wierzę w to, że są takie osoby, które rzeczywiście by były skłonne brać udział w tym turnieju. No i nawet ta opcja, powiedzmy, 5 zł biletu wejściowego, można tu 5 zł stracić, ok, ale jest na przykład 1 do 20 na to, że wygramy kostkę o wartości 100 zł w wypadku tej poprzedniej nagrody. No i tak jak mówię, umiejętności. Przede wszystkim umiejętności, tutaj nie ma szczęścia, tutaj są umiejętności. Jeśli ktoś będzie dużo grał, dużo ćwiczył, no to będzie miał lepsze wyniki i automatycznie bardziej go to zbliża do zwycięstwa. Dajcie znać, co sądzicie. To taki krótki vlog na dzisiaj. Chciałbym, żebyście wy po prostu wytłumaczyli mi, jaki jest powód tego, że takie było jakby taka mała frekwencja na turnieju. Dzisiaj Was jeszcze zapraszam na streama. Na streamach sobie grywamy w Hearthstone'a, to też może nie każdy wie, ale możecie wbić około 19, 19:30 może nawet ruszymy, żeby było trochę wcześniej. I ogółem to tyle w tym filmie. Proszę Was jeszcze raz o feedback, jakiś porządny feedback. A już od jutra, albo bardziej od soboty wracamy z recenzjami, bo trochę nam się ostatnio nazbierało tych kostek. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!